Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Gotowości to nie tylko rezerwy. Mamy dzisiaj olbrzymi problem z tym, że nie mamy rezerw i nie umiemy ich szkolić. Dlaczego ich nie, nie umiemy szkolić? Nie dlatego, że nie umiemy, tylko dlatego, że nie chcemy. Bo jeżeli, tak jak pokazywaliśmy to w tabelach porodówki, które są używane również w pracach Sztabu Generalnego, o czym sami mi mówili ludzie przy nich, przy tym pracujący, wykazały w liczbach, w tabelkach właśnie, że rezerwiści się starzeją. Ja wiem, że to nie wymaga ciężkiej naukowej pracy, nie wymaga raportów specjalnych fundacji teoretycznie. Natomiast rzeczywiście ten raport fundacji był przełomowy w tej kwestii, ponieważ dał twarde dane w, w tabelkach, które mundurowi mogli pokazywać w Ministerstwie Obrony Narodowej, stronie politycznej, co nie do końca pomogło. Dlaczego nie do końca pomogło? Ze względu na to, że politycy mają bardzo małą odporność na spadające sondaże, a nawet mają bardzo małą odporność na potencjał spadających sondaży. I nie rozumieją prostej zasady ekonomicznej, że krótka preferencja czasowa na dłuższą metę szkodzi, a długa preferencja czasowa pomaga. Czym jest krótka i dłuższa preferencja czasowa? Krótka preferencja czasowa to ktoś, kto kupuje na kredyt, żeby mieć już teraz, a długa preferencja czasowa to jest ktoś, kto zaciska zęby i wytrzymuje w danym dniu czy w danym okresie coś, co nie jest do końca przyjemne, po to, żeby w dłuższym okresie czasu poprawić rzeczywiste wyniki swojej firmy, swojej rodziny czy własne. I tą krótką preferencją czasową, to jest taki symbol polskich polityków, mają nadzwyczaj krótką preferencję czasową, między innymi ze względu na sposób wyboru władzy wykonawczej w Polsce, która wypływa wprost z władzy ustawodawczej, która z kolei ma krótki termin, krótki zapłon i krótki ląd, bo istnieje tylko cztery lata, z tego dwa lata już się przygotowuje do wyborów, a przez dwa lata się kłóci o to, kto jakie spółki Skarbu Państwa otrzyma i jak nie naruszyć potencjalnie słupków. I stąd mamy problem z gotowościami i z rezerwami. Gotowości to jest ta druga część, o której bardzo często się zapomina i o której za chwilę. Rezerwy. Jak już wykazano, rzeczywistość obiektywna wykazała, że rezerwy nam się zmniejszają, a aktualna wojna potrzebuje gigantycznej ilości rezerw liczonej w setkach tysięcy, to stwierdzono, że coś trzeba z tym zrobić, ale ponieważ jako państwo zapomnieliśmy, że obywatel ma nie tylko prawa, ale obowiązki, nie tylko obowiązki fiskalne, ale również obowiązki względem ojczyzny, które są obowiązkami niematerialnymi, co jest bardzo trudne do zrozumienia Zwłaszcza dla różnej maści libertarian czy nowobogackich, którym się wydaje, że nastawienie płacę i wymagam załatwia wszystko, a niestety czy stety tak nie jest. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to wystarczy sobie wyobrazić ojca, który bez problemu wykłada pieniądze na utrzymanie rodziny, natomiast kompletnie się nie interesuje stanem zdrowia, stanem wychowania, stanem rozwoju czy wykształcenia własnych pociech i nie ma zamiaru ich oglądać z żadnego powodu, nawet w święta czy ich urodziny. No nikt z nas nie nazwałby takiego ojca dobrym ojcem, jeżeli jedyne, co by robił dla własnej rodziny, to utrzymywanie jej, a nie zajmowałby się nią w sposób niematerialny. I dokładnie tak samo jest z obywatelem. Obywatel to jest osoba, która ma obowiązki względem ojczyzny, przynajmniej w naszej cywilizacji, nie tylko finansowe, ale również osobiste, to znaczy czasami trzeba nadstawić głowę za własną ojczyznę, bo najemnicy tego nie zrobią, nie tylko ze względu na ich brak, ale ze, również ze względu na ich lojalność. To znaczy jestem w stanie sobie wyobrazić masowe zatrudnianie najemników w Rzeczpospolitej przy bardzo twardej realizacji działań kontrwywiadowczych i twardej realizacji wymuszania posłuszeństwa przez podoficerów i oficerów w takich jednostkach. Natomiast ilość skazańców albo obcokrajowców, których możemy w takich najemniczych, najemniczych jednostkach potencjalnie użyć, jeśli byśmy zmienili prawo, ustawę o obronie ojczyzny, jest skończona. I te dwie rzeczy, znaczy skończona ilość potencjalnych ochotników lub w cudzysłowie ochotników na najemników i ich potencjalna nielojalność są wystarczającym dowodem na to, zresztą historia to potwierdza w, w historii różnych narodów i państw, że na dłuższą metę nie opłaca się stawiać obronności własnego państwa na najemnikach, bo w pewnym momencie zadadzą oni sobie pytanie, czy to państwo ma najemników, czy najemnicy mają państwo. I żeby rozwiązać ten dylemat, już dwa i pół tysiąca lat temu w Grecji czy w starożytnym Rzymie zrozumiano, że obowiązek wobec ojczyzny to nie tylko obowiązek materialny, ale również obowiązek niematerialny, obowiązek obrony ojczyzny, a w zamian za to się ma pełnię praw politycznych, gospodarczych, społecznych we własnym państwie. I o tym dzisiaj też zapominamy, że, że prawa polityczne wynikały z obowiązków względem ojczyzny, a nie tylko z płacenia podatków. Ale to jest troszeczkę inny temat i może na inny materiał i nie na tym, nie na tym kanale. Natomiast e, zaczęto tworzyć dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, Legię Akademicką, przedtem Narodowe Siły Rezerwy i tak dalej. W ten sposób próbowano zachęcać ludzi, nie patrząc na jakość potencjalnych czy faktycznych rekrutów, nie patrząc na ich zdrowie, na ich zdrowie psychiczne, czy na parametry, że tak powiem, bio-, biometryczne. czterdzieści osiem kilo czy pięćdziesiąt dwa kilo i osiemnaście lat panienka to jest według nich zupełnie akceptowalny wynik, żeby zostać szturmanem.
Niestety tak to wygląda w wielu miejscach, gdzie jest dobrowolna, zasadnicza służba wojskowa i jest to oczywisty, oczywisty absurd. W związku z czym doszliśmy w pewnym momencie, do tego jeszcze należy doliczyć W O T oczywiście, który też jest ochotniczy, do ściany. W O T się nie rozwija. Dawno temu miał mieć pięćdziesiąt trzy tysiące, do tej liczby nie dotrwa. Ma być uzupełniany w czasie wojny rezerwistami pasywnymi, bo też powołano przecież rezerwę aktywną. Dywizje, które formujemy nowe, mają być uzupełniane rezerwistami pasywnymi, czyli nie takimi, którzy wy, wy, wykazali aktywną ochotę służby podczas wojny. I to pokazuje wielką fikcję i fałsz założeń podstawowych generacji rezerw w Wojsku Polskim Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego. Przez dziesięć lat nie zrobiliśmy w tym zakresie nic, bo szkolenie kilku, kilkunastu tysięcy rezerwistów wątpliwej jakości nie, nie spełnia wymogów realnych. Potrzebujemy sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy rekrutów rocznie i to w przeważającej mierze młodych mężczyzn około osiemnastego, dwudziestego drugiego roku życia. Takie są po prostu wymagania wojny. Jeśli chcemy uniknąć wojny, potrzebujemy rezerw. Natomiast e, ponieważ ta e, potrzeba jest tak rozbrajająco gigantyczna, że doszła nawet do, do polityków sejmowych, to partie, które są w opozycji, czy przedstawiciele partii, którzy są w opozycji, mam tu na myśli dwóch, dwie osoby, pana Dworczyka i pana profesora Zapałowskiego, wpadli niezależnie od siebie na genialny pomysł, żeby promować czy to służbę państwową, czy o, e, służbę obowiązkową wojskową, jakkolwiek to sobie tam nazwą, która ma być krótka i intensywna, tak żeby się zmieścić, to jest cytat z pana Dworczyka, pomiędzy maturą a rozpoczęciem pierwszego roku studiów. No po pierwsze, studia w Polsce są przereklamowane, dla większości ludzi są stratą czasu, stratą pieniędzy, stratą doświadczenia, bo marnują czas, robiąc magisterki nikomu do niczego niepotrzebne, wbijając się często w pychę rzekomych kompetencji, a nie mając tych kompetencji z perspektywy społecznej czy zawodowej na żadnym właściwie poziomie. Z perspektywy wojskowej z kolei, żeby być oficerem, naprawdę nie trzeba mieć magistra. Żeby być pilotem myśliwca, pilotem samolotu transportowego, żeby być pilotem śmigłowca, naprawdę nie musimy mieć do tego magistrów, nie potrzeba do tego pięciu lat studiów. Studiów wystarczy kilka miesięcy kursu, takie jak miał jeden z członków rodziny królewskiej, który, brytyjskiej, który w ciągu kilku miesięcy przeszkolił się zgodnie z typowym trybem w armii brytyjskiej, jakby ktoś miał wątpliwości, przeszkolił się, żeby zostać pilotem śmigłowca szturmowego. I tak to powinno wyglądać. Na ten temat kiedyś też już ma-, były materiały Fundacji Ad Arma. System boloński jest jedną z największych bolączek armii Rzeczpospolitej. Powinniśmy złamać te absurdalne normy, które wymagają doktora żeby zostać wyższym oficerem, w sensie dostać pierwszy stopień generalski. To jest jakaś parodia rzeczywistości. Stopnie wojskowe kiedyś same w sobie wykazywały klasę i kompetencje człowieka. Nie trzeba było do tego dorabiać jakichś lip-, lipnych stopni naukowych. Wojsko to jest sztuka, to nie jest nauka i czas najwyższy to zrozumieć. To tak na marginesie. No i mamy tych bohaterów e, opozycji, którzy, jak ktoś jest w opozycji bez względu na kolory, to zawsze jest dużo mądrzejszy jak jest w ław-, niż w ława-, w ławach sejmowych. Niestety tak to w Polsce wygląda i nie tylko w Polsce, w większości demokracji. No i wpadli na pomysł, że jednak trzeba promować obowiązkową służbę ojczyźnie, czy to wojskową, czy niekoniecznie wojskową, bo na przykład w administracji też pan Dworczyk proponował, czy, czy w służbie zdrowia. Ale oczywiście jak najbardziej krótką, która będzie tworzyć profesjonalistów. Jeżeli chcemy zrobić coś krótko, to na pewno nie będą profesjonaliści. I jeżeli chcemy coś zmieścić w absurdalny system boloński, który niszczy następne pokolenia młodych ludzi w Polsce, to też jest taka silosowość, to znaczy rozdzielenie myślenia o państwie, że tutaj mamy problemy. W jednym miejscu mamy edukacyjne, w innym zdrowotne, w innym wojskowe, w innym infrastrukturalne. I to jest takie, każdy, ten, każdy temat to jest osobny silos, te silosy między sobą nie łączą się, nie rozmawiają i wychodzą z tego absurdalne potworki. Jeżeli chcemy rzeczywiście tworzyć rezerwy, to rezerwy powinny być szkolone tyle, ile trzeba, żeby osiągnęły rezerwy, czyli ci ludzie, którzy je tworzą, odpowiednie kompetencje. Jakkolwiek byśmy tego nie liczyli, w jakimkolwiek długości czy szerokości geograficznej związanej z naszą, z naszą cywilizacją, czy po prostu z kompetencjami, wychodzi na to, że w czasie wojny takie szkolenie powinno trwać nie krócej niż cztery miesiące, a w czasie pokoju nie krócej niż te dziewięć miesięcy. Czemu w czasie wojny może to być krótsze? Bo w czasie wojny administracja chowa się trochę pod biurko i przestaje przeszkadzać profesjonalistom. Natomiast wymuszenie w czasie pokoju na administracji, żeby zachowywała się jak w czasie wojny, niestety to jest coś, czego jeszcze nauka nie oglądała, stąd te dziewięć miesięcy. Po dziewięciu miesiącach mamy specjali- kogoś, kto ma specjalność, specjalność, specjalizację, zawsze to mylę, kto jest specjalistą w jednej dziedzinie wojskowej, czy to będzie R K R mista, czy to będzie, czy to będzie łącznościowiec, czy obsługa granatnika przeciwpancernego, czy kierowca, czy operator jakiegoś radaru i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób realizujemy generowanie rezerw. I to jest te dziewięć miesięcy, a nie trzy, dwa czy cztery, tak jak proponują politycy. Natomiast zasadnicza służba wojskowa w swojej istocie nie jest wyłącznie po to, żeby generować rezerwy, bo po co nam rezerwy, jak przegramy wojnę na, na samym początku? Nie będziemy w stanie zrealizować użycia tych rezerw, jeśli nie będziemy mieli gotowości. A jak się uzyskuje gotowości do obrony państwa kontynentalnego, jakim jest Polska? Te gotowości uzyskuje się w następujący sposób. Musimy mieć jednostki, które są w gotowości, jakkolwiek to śmiesznie brzmi. To znaczy, mówiąc językiem poborowych z czasów drugiej Rzeczypospolitej, z czasów P R L u czy początków trzeciej R P, to jest czas, kiedy się sprząta rejony, maluje farbę na zielono trawniki i leży na wozach. Krótko mówiąc, nudzi się. To jest ten drugi rok służby, od dziewiątego do osiemnastego miesiąca albo od dwunastego do dwudziestego czwartego miesiąca służby, kiedy rzekomo żołnierz nic nie robi, ale to jego nic nie robienie z perspektywy państwa i obronności jest kluczowe. To znaczy ta, ta jego nuda powoduje bardzo krótkie, liczone w kilku godzinach, gotowości jednostek pod, do podjęcia pełnych działań bojowych, co sprawia, że możliwość zaskoczenia takiego państwa gwałtownym napadem jest dużo, dużo mniejsza niż państwa, które tych gotowości nie ma. My, przynajmniej werbalnie, ustami naszych polityków, deklarujemy, że potrzebujemy nadzwyczaj wysokiej gotowości. I rzeczywiście je potrzebujemy, patrząc na to, co się dzieje na granicy wschodniej czy zachodniej, nie tylko z perspektywy konfliktu pełnoskalowego, ale również z perspektywy potrzeb takiego, powiedzmy, nie hybrydowego, jak to się modnie mówi, tak, konfliktu poniżej progu wojny, który jest możliwy ze względu na to, że prawo międzynarodowe, stosunki międzynarodowe są zbarbaryzowane przez traktaty z okresu pomiędzy pierwszą a drugą wojną światową, gdzie wypowiedzenie wojny jest uznawane za agresję, a agresja jest uznawana za zbrodnię wojenną, w związku z czym nikt nikomu wojny nie, nie wypowiada. Za to regularnie wszyscy podsyłają sobie albo zamachowców, albo rakiety, albo lotni-, lotnictwo z bombami na siebie spuszczają, nie przerywając czasu pokoju formalnie. To tak na marginesie. I jeżeli potrzebujemy, jak widać, tych gotowości nawet do konfliktu na niższym poziomie skali niż wojna pełnoskalowa, to potrzebujemy właśnie tego drugiego roku służby, tych kolejnych miesięcy, w których się ludzie nudzą, ale ta nuda ratuje bezpieczeństwo państwa. Ktoś by mógł powiedzieć, nie, nie zgadzam się, panie Jacku, nie chcę, żeby to trwało dwa lata, jeśli sam pan powiedział, że może trwać dziewięć miesięcy i będziemy mieli rezerwistów. Dobrze, nie ma problemu, to może być dziewięć czy dwanaście miesięcy, natomiast skutkiem tego będzie mniejsza elastyczność rezerw, bo zamiast jednej, zamiast dwóch specjalności żołnierz będzie miał jedną specjalność, a nie zawsze da się przewidzieć, w jaki sposób straty będziemy ponosić podczas wojny.
A drugim problemem jest to, że gotowości i tak musimy jakoś utrzymywać. I w tym modelu, w modelu, w którym re-, rezerwiści służą, zasadnicza służba wojskowa trwa te dziewięć dwanaście miesięcy, są oni potem przez następne dziesięć piętnaście lat powoływani na okresowe, okresowo na dłuższe czasy niż w modelu dwudziestocztero- czy osiemnastomiesięcznym, po to, żeby utrzymać gotowość. W związku z czym ktoś, kto wyjdzie po tych dziewięciu miesiącach ze służby zasadniczej, wróci do domu, po dwóch latach dostanie jakąś dobrą pracę, będzie się szkolił, doszkalał w własnym zakresie, żeby zwiększyć swoje kompetencje i otrzymać awans, a w momencie, kiedy będzie kluczowy moment w jego życiu zawodowym, dostanie powołanie na odbycie służby przez dwa trzy miesiące w celu utrzymania gotowości. I teraz zadajmy sobie pytanie, dla młodego człowieka, co będzie łatwiejsze? Pod rząd te kilkanaście do dwudziestu czterech miesięcy służby, a potem już rzeczywiście tylko kilkudniowe ćwiczenia sprawdziane gotowości jednostek, czy może chcemy go męczyć, przerywając mu życie zawodowe, rodzinne, naukowe, społeczne, jakiekolwiek, co chwilę przy jakimś miesiącem albo dwoma, tak aż dobijemy do tych dziewięciu czy dwunastu miesięcy, kiedy on będzie realizował gotowość dla państwa polskiego, ale w tym okresie dziesięciu lat. Wydaje mi się, że większość z nas wybrałaby tą służbę ciurkiem, że tak powiem kolokwialnie, przez te osiemnaście dwadzieścia cztery miesiące. I te dwie rzeczy są całkowicie niezrozumiałe przez aktualnych polityków, albo nawet jeśli rozumieją, to łamią rzeczywistość, czy nie chcą słuchać rzeczywistości i starają się realizować swoje pomysły na podstawie tego, co im się wydaje, albo co będzie opłacalne z perspektywy sondaży, a nie co jest słuszne z perspektywy podejmowania działań. Jeżeli mam gdzieś pojechać, to kupuję tyle paliwa, żeby dojechać do celu, a nie tyle paliwa, żeby nie za bardzo bolało to mój portfel. Jeżeli zamierzam gdzieś wejść po drabinie, to dobieram drabinę, z której sięgnę dachu, a nie takiej, która będzie za krótka półtorej metra i potem będę musiał kombinować i ryzykować zupełnie niepotrzebnie. I tego właśnie nie rozumieją politycy. Długość służby powinna być dostosowana do czasu, jaki jest potrzebny do uzyskania kompetencji niezbędnych w służbie ojczyźnie, w służbie w mundurze, a nie temu, jaki jest czas wakacji po maturze i nie temu, jak chory system edukacyjny mamy aktualnie w Polsce. Żebyśmy mogli mówić o takich rzeczach, żebyśmy mogli wpływać na to, co się dzieje w tej dziedzinie życia w Warszawie, potrzebujemy Państwa wsparcia. To, że ja teraz mówię, jest możliwe wyłącznie dzięki darczyńcom i to darczyńcy są źródłem głosu Fundacji Ad Arma. Zwłaszcza ci darczyńcy, którzy wspierają nas stale. Kluczowe dla realizacji naszych działań statutowych jest stałe wsparcie wykonywane przez państwa, państwa ciężko zarobionymi pieniędzmi, za które dziękuję i, i proszę o nie kolejny już raz, bo wyłącznie dzięki nim możemy wskazywać, co trzeba zrobić, żeby wzmocnić państwo polskie. A teraz na koniec jeszcze taka myśl, bo to jest drugi raz nagrywany ten materiał, za pierwszym razem nawaliło, nawalił dźwięk, w związku z czym grzecznie i cierpliwie muszę nagrywać drugi raz to samo. I jeszcze drugi materiał zawaliliśmy, w związku z czym drugi też będę drugi raz nagrywał. Takie są skutki tego, że niektórzy idą, idą na odpoczynek wakacyjny. Co jest ważne z perspektywy myślenia o wojsku? Często są takie głosy, że jeśli będziemy mieli wysoką gotowość, jeżeli będziemy mieli rezerwy, jeżeli będziemy mieli właśnie gotowości i możliwości realizacji zadań przez jednostki, to na pewno nas ktoś wepchnie do wojny. Ja sobie nie życzę wojny, głównie dlatego, ale nie tylko, że nie mamy do niej żadnej gotowości, a poza tym łatwo wojnę zacząć, trudno skończyć. Także nikomu nie życzę jej wchodzenia do wojny pochopnie. To jest jedna z najbardziej ryzykownych decyzji, jaką może podjąć polityk. Natomiast proszę zwrócić uwagę to do wszystkich malkontentów, którzy myślą, tak jak w osiemnastym wieku szlachta, że jak nie będziemy mieli armii, nie będziemy mieli zdolności, to wtedy nam mniej będzie coś grozić, bo nikt nas do wojny nie wepchnie. Im większe kompetencje będą państwa polskiego, im większe kompetencje będą Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, tym będzie mogła być większa asertywność nasza względem naszego aktualnego lub przyszłego hegemona. Daj Boże, żadnego, bo w końcu celem jest to, żebyśmy hegemona żadnego nad sobą nie mieli. Na dzień dzisiejszy mamy go i mieć musimy właśnie ze względu na słabość państwa polskiego. Jeśli przełamiemy tą niezdolność do obrony samych siebie, jeżeli zwiększymy gotowości państwa polskiego, jeżeli zwiększymy skuteczność służb państwa polskiego, to zwiększymy skuteczność narzędzi, które są podstawą suwerenności i odporności na naciski z różnych dziwnych ambasad, czego doświadczamy przez ostatnie trzydzieści lat, a przedtem przez czterdzieści lat. I, i cóż, Druga Rzeczpospolita była niezależna, ale narzędzia do niezależności miała za słabe i skończyło się jak skończyło. Dzisiaj nie mamy niezależności i nie mamy narzędzi. Odbudujmy narzędzia, żebyśmy mieli niezależność. Dziękuję i pozdrawiam.